Dzień 10, zadanie za 3 punkty. Klasa ósma wybiera się na wycieczkę szkolną autokarem. Zgodnie z planem wycieczka ma trwać 4 dni. Pierwszego i ostatniego do pokonania jest po 300 km, drugiego autokar nie będzie używany, a trzeciego przejedzie 50 km. Rodzice znaleźli oferty dwóch przewoźników, firmy A i firmy B. Oblicz koszt czterodniowego wynajmu autokaru w obu przypadkach, wybór której firmy bardziej się opłaca. Zapisz obliczenia. No dobrze, to może zrobimy sobie tak. Tu sobie zrobimy może firmę A. Pierwszego dnia mamy 300 km do przejechania, drugiego i trzeciego coś i ostatniego też na pewno 300 km. I teraz tak, drugiego nie będzie używany, a trzeciego przejedzie 50 km. Ok, to są nasze dni. Taka sama sytuacja będzie w punkcie B, który sobie tutaj rozpatrzymy. I teraz co proponuje firma A? Za 1 km płacimy 4,50 w przypadku firmy A. Dodatkowa opłata 100 zł za każdy dzień wypożyczenia, płatne nawet jeżeli autokar nic nie przejedzie w ciągu danego dnia. Dobra, to razem, kochani, do przejechania mamy tutaj 650 km, 650 km, a za każdy kilometr zapłacimy 4,50 i zaraz sobie obliczymy tę kwotę. To 2925 zł za same kilometry, ale też wiemy, że za każdy dzień jeszcze mamy 100 zł za drugi, trzeci i czwarty. Czyli jeszcze 100 zł razy 4 to 400 zł, czyli firma A będzie nas kosztowała 3325 zł. Firma B. 4 zł za 1 kilometr. Uwagi, jeżeli danego dnia autokar nie przejedzie więcej niż 100 km, to obowiązuje opłata stała w wysokości 400 zł. Ok, czyli jeżeli nie przejedzie więcej niż 100, to płacimy 400 zł. W takim razie tu nie przejedzie więcej niż 100 i tu też nie przejedzie więcej niż 100. Czyli tu nie płacimy za kilometry, ale takie postojowe tego autokaru. No to teraz liczymy za kilometry. 600 kilometrów z pierwszego i z ostatniego dnia razy 4 to 2400 zł.
2400 z kilometrów, dodać jeszcze 800 za nieprzejechanie tych 100 kilometrów, to nam razem daje 3200 zł. Oblicz koszt wynajmu w obu przypadkach, no to mamy przypadek A i przypadek B. Wybór, której firmy bardziej się opłaca? No niewiele, ale firmy B. Zrobione. Zadanie drugie, zadanie za jeden punkt. Wyrażenie arytmetyczne. To jest to zadanie, w którym najwięcej straciliście punktów na egzaminie próbnym. No to popatrzmy. Zobaczcie, ułamek dziesiętny, zwykły, zwykły, zwykły. Ale te zwykłe bardzo łatwo zamienimy na dziesiętne. Oczywiście, jeżeli ktoś woli pracować na zwykłych, może sobie liczyć to na ułamkach zwykłych. Ja będę zamieniała na dziesiętne. Minus 7,2. Tu już od razu będzie plus, bo dwa minusy dają nam plus. 8,25 to 1 czwartą zamieniliśmy. Znowu dodać. Teraz 1 piąta to 2 dziesiąte i odjąć jeszcze 0,75. Ja policzę to w ten sposób, że zliczę sobie najpierw dwie liczby ujemne, ile mam ich razem. Minus 7,2 minus 0,75 to będzie minus 7,95. Liczb dodatnich tutaj razem mam 8,45. Dodać 8,45. To wynik całkowity to będzie 5 dziesiątych. Pamiętajcie też, że możecie zamienić kolejność, to znaczy możecie sobie to zapisać, że to jest 8,45 odjąć 7,95. Dokładnie wyjdziecie na to samo. Odpowiedź A. Zadanie trzecie, zadanie też za jeden punkt. Pole powierzchni całkowitej sześcianu o krawędzi 0,3 metra wynosi 360 decymetrów kwadratowych. Zobaczcie, pierwsza rzecz, różne jednostki. 0,3 metra to 30 centymetrów, 30 centymetrów to 3 decymetry. Czyli wiemy, że krawędź tego sześcianu to 3 decymetry. Pamiętajcie, że sześcian składa się z 6 takich samych kwadratów. I jeżeli mamy tutaj bok 3 na 3, no to pole jednej ściany to będzie 9. Takich ścian będziemy mieli 6. 9 razy 6, to 54 decymetry kwadratowe. Czyli w tym przypadku to fałsz. Objętość sześcianu o krawędzi 0,4 decymetra wynosi 64 tysięczne decymetra sześciennego. No to tylko przypomnijmy sobie, objętość sześcianu to jest pole podstawy w sześcianie same kwadraty razy wysokość, czyli to jest tak naprawdę bok do potęgi trzeciej. To podnieśmy w takim razie 4 dziesiąte do potęgi trzeciej i szybkie przypomnienie. Jak podnosimy takie liczby, ułamki dziesiętne, bardzo fajnie możecie sobie je zamienić na zwykłe. Czyli 4 do trzeciej to 64, 10 do trzeciej to 1000, 64 tysięczne, tu mamy też 64 tysięczne, czyli to jest prawda, a jakbyśmy chcieli to zapisać za pomocą przecinka, 3 miejsca po przecinku uzupełniamy. 0, 64 decymetra sześciennego. I zrobione.